Cześć. Kolejna porcja V B A przed nami, czyli automatyzujemy, upraszczamy, a przede wszystkim przyspieszamy pracę i pozbywamy się błędów. Na ekranie mamy arkusz, który już znacie, przynajmniej częściowo. I pamiętacie, że w poprzednich filmach robiliśmy pewne funkcje, na podstawie których obliczała się wysokość premii, staż w latach pracownika i tego typu różne elementy. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak sobie ułatwić pracę z czymś powtarzalnym, czyli załóżmy, że raport, który widzimy na ekranie, dostaje księgowa i szef raz na jakiś czas ustala pewne warunki, na podstawie których generowana jest wysokość premii dla danego człowieka. Ta premia jest uzależniona od działu, w którym przebywa dany pracownik, w którym pracuje, oraz od stażu pracy. Możecie sobie wyobrazić, że jeżeli księgowa by dostała coś takiego na kartce, no to by musiała tutaj, że tak powiem, machać filtrami, wybierać sobie po kolei poszczególne działy, wybierać sobie te zakresy stażu, które ustala szef i po kolei wpisywać te premie z kartki. Obecnie można to sobie usprawnić, po prostu napisać makro, w którym te wszystkie warunki będą, że tak powiem, zapisane i ewentualna zmiana tego co jakiś czas, czyli zmiana w momencie, kiedy szef zmieni te wartości premii albo zmieni warunki, na podstawie których ta premia ma być przyznawana, ta zmiana będzie zrobiona bezpośrednio w kodzie, w makro i automatycznie będzie miała odzwierciedlenie w wynikach po uruchomieniu tego makra. Co ja tutaj zrobiłem? Przygotowałem dzisiaj Wam makro. Nazwałem sobie to makro ustalenie premii. Są tu pewne elementy, które już znacie, czyli deklarujemy sobie jakieś zmienne, ustawiamy sobie zmienną W S na aktywny sheet, czyli ten, który będziemy mieli podświetlony, że tak powiem, wybrany z zakładek. Robimy sobie czytanie ostatniego wiersza w kolumnie A, czyli sprawdzamy, ile mamy wierszy wypełnionych danymi, to też już znacie. I teraz tutaj się zaczyna to, o czym wspomniałem, czyli tutaj mamy wszelkie warunki dotyczące premii. Dzisiaj zrobimy to w bardzo prosty sposób. W innych filmach pokażę Wam, jak ten kod sobie jeszcze uprościć i usprawnić, żeby był krótszy, a robił to samo. Zaczynamy od podstaw, czyli dla naszego i, i to jest jak zwykle pewnego rodzaju licznik typu long, czyli typu liczbowego. Ten licznik będzie nam się zwiększał co linijkę, czyli sczytując ostatni wiersz w kolumnie A, Dowiem się, ile jest tych wierszy. Ich tutaj jest około pięćdziesięciu. I w tym momencie ten licznik będzie od dwójki, czyli od drugiego wiersza do ostatniego, czyli do tego pięćdziesiątego. Będzie się przesuwał wiersz po wierszu i sprawdzał warunki. Czyli dla tego naszego licznika od dwójki do ostatniego wiersza w kolumnie A, czyli od tego całego zakresu danych, dla tego całego zakresu danych, co my sobie tutaj robimy? Mamy funkcję if i teraz tak, jeżeli nasz worksheet, czyli W S, aktywny sheet, czyli to będzie ten, na którym tutaj pracujemy, jeżeli komórki, polecenie komórki, mamy nasz licznik, który przyjmuje wartość dwa początkową, czyli jeżeli nasza komórka H dwa, a dokładnie jej wartość jest mniejsza od dwudziestu, mówimy o kolumnie H, czyli o stażu, czyli inaczej, jeżeli staż pracy jest niższy niż dwadzieścia, co ma się wtedy wydarzyć? Then. Co ma się wydarzyć? Komórki I dwa, bo pamiętamy, że pierwszy warunek to będzie dwójka, wiersz dwa, czyli kolumna I dwa, wartość jej, mamy wpisać coś takiego. Czyli szef nam ustawił, jeżeli ktoś pracuje u mnie mniej niż dwadzieścia lat, no niestety sorry, ale nie dostaniesz premii na razie. Dalej mamy komendę else if, czyli mamy tak jakby inny warunek. Czyli ten warunek się sprawdzi. Jeżeli znajdą się tutaj jakieś wiersze, dla których staż jest niższy niż dwadzieścia, to w kolumnie i wypełnimy to takim komentarzem. Ale w innym przypadku skrypt sobie leci dalej. Jeżeli w kolumnie E, pamiętamy, że cały czas mówimy o liczniku, tak? Czyli w kolumnie E mamy działy, nazwy działów. Jeżeli nazwa tego działu będzie się nazywać właściciel, jest taka jedna linia z właścicielem, no to wtedy w kolumnie I i w tym samym wierszu, dla którego sprawdzamy, damy komentarz bez premii, myślnik, właściciel. Czyli szef był dosyć rozsądny i powiedział, no ja nie będę żadnej premii pobierać. I teraz sobie zrobiłem tak zwane bloki działami, bo chciałbym, żeby skrypt przeleciał przez wszystkie możliwe opcje w kolumnie E i dodatkowo, żeby jeszcze sprawdzał staż, który podzielony jest też na kilka różnych przedziałów stażowych. Czyli tak, jeżeli w kolumnie E znajdziesz dział jakości i tutaj mamy ważne słówko, ważny wyraz and, czyli mamy i, Czyli jeżeli w kolumnie E znajdziesz dział jakości i w kolumnie H wartość będzie większa bądź równa dwadzieścia i, czyli mamy już trzeci warunek w tej samej linii, i wartość w tej samej kolumnie H będzie mniejsza od trzydziestu, czyli tu jest robiony nic innego jak zakres pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści. Czyli dla działu jakości, dla wartości pomiędzy, wartości stażu oczywiście pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści ustalamy, że wartość w kolumnie I, czyli nasza premia, będzie wynosić trzy. Jeżeli w kolumnie E mamy nadal ten sam dział, ale w kolumnie H inny przedział, czyli od trzydziestu do czterdziestu, no to zwiększamy premię o jeden procent, tak? I to samo robimy dalej. Jeżeli nadal ten sam dział, ale mamy przedział od czterdziestu do pięćdziesięciu, no to znowu zwiększamy troszeczkę premię. No i ostatni warunek jest, jeżeli ktoś przepracował co najmniej te pięćdziesiąt lat, no to dostanie aż sześć procent, tak? I słuchajcie, to jest robione praktycznie analogicznie. Jedyna zmiana jest taka, że zmieniamy nazwy działów. No i oczywiście wartości procentowe premii. Czyli tutaj mamy jeszcze małą zmiankę. Tutaj dałem jakby dwa działy na raz, czyli jeżeli w kolumnie E wartość będzie dział sprzedaży i tu mamy magiczne słowo or, czyli lub, czyli jeżeli będzie dział sprzedaży lub dział eksportu, któreś z tych dwóch, i w kolumnie H będziemy mieli powyżej dwudziestu, ale mniej niż trzydzieści, no to dajemy cztery procent i tak dalej, i tak dalej. Celowo tutaj skomentowałem warunek dla działu sprzedaży lub działu eksportu, gdzie mamy wartość stażu powyżej dwudziestu, przepraszam, powyżej, powyżej pięćdziesięciu lat. Jest celowo taka jedna linia w tym raporcie, ale ja dla tej linii celowo nie wypełniam warunku. Czyli w teorii ona nie powinna dostać komentarza, tak? I dalej sobie lecimy analogicznie. Dla tych dwóch działów, czyli tutaj daję jeden dział, tutaj daję drugi, tu mamy te wartości stażu i tu sobie dajemy procenty. Nie chcę tutaj za dużo tłumaczyć, bo to są identyczne warunki, tylko się zmieniają nazwy działów. Dla floty też jakieś tam wartości premii. Dalej mamy dział kadr i dział księgowości. Też jakieś warunki. Tutaj mamy już z przecinkami w tym momencie.
W skrypcie używamy kropek w tym momencie, na, na Excelu będą przecinki. I teraz dział R and D jest ostatni. I teraz zobaczcie, tu się kończą jakby te warunki wszystkie else if, czyli jeśli, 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 jeśli i tak dalej. I na samym końcu dajemy ostateczny warunek else. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli znajdziesz jakąkolwiek linię w tym raporcie, która nie podlega pod żaden z tych powyższych warunków, to napisz mi premia do ustalenia. Dlaczego? No bo to będzie oznaczało dla takiej księgowej, że aha, tutaj bym musiała się skontaktować z szefem, ponieważ dla tej linii, czyli dla tej osoby pracującej w jakimś tam dziale i przy jakimś stażu, nie mam żadnego warunku od szefa, czyli nie wiem, ile mam dać tej premii. I tutaj powinno nam to zadziałać na tej linii, którą skomentowałem. Wiem, że taka linia istnieje, ale nie dałem warunku, bo specjalnie go tutaj skomentowałem, czyli ta, te trzy linijki tutaj nie zadziałają. Zobaczymy, czy to nam się pojawi. Na samym końcu jest tak zwany message box, czyli to jest taki pop-up, takie okienko Excelowe, które Wam wyskoczy z wiadomością: dokonałem aktualizacji wartości premii dla. I zobaczcie, co tu robię. Pamiętacie u góry, jak sczytywaliśmy last row, czyli ostatni wiersz. Tutaj wrzucam sobie tego last rowa, czyli w teorii, jak przejdziemy do Excela, w kolumnie A mamy pięćdziesiąt jeden wierszy wypełnionych. On będzie czytał dokładnie wartość wiersza, czyli to pięćdziesiąt jeden. Chcemy pozbyć się nagłówka, bo nagłówek nie jest dla nas wierszem z danymi, na których pracujemy. Dlatego robię tutaj last row minus jeden. Czyli powinniśmy dostać komunikat, że zaktualizował wartości dla pięćdziesiąt jeden minus jeden, czyli dla pięćdziesięciu wierszy. I oczywiście zaraz sobie to uruchomimy. Co bym chciał jeszcze zrobić przed uruchomieniem? To jest nasza nazwa, zapamiętajmy sobie ustalenie premii. Zrobiłem sobie ją tutaj, tą procedurkę w module dwa, czyli klikając prawym guzikiem mogę sobie wstawić tutaj nowy moduł. Specjalnie tutaj mieliśmy ten nasz poprzedni moduł z formatowaniem. Tutaj mamy teraz sobie ustalenie premii. Pamiętamy tą nazwę.
I teraz tak. Zostaw proszę łapkę w górę, jeśli uważasz, że przekazana wiedza była przydatna. Dodatkowo, jeśli to nie problem, proszę o subskrypcję. Jest ona dobrym motywatorem do dalszego rozwoju kanału. Najprostsze uruchomienie makro, no to jest Alt F osiem. Klawisz Alt F osiem otworzy Wam okienko z makrami. No i jak widzimy, jest nasze makro, ustalanie premii. Mamy dwa makra personalne, czyli w arkuszu makro osobistych i mamy jeszcze te makro poprzednie. To jest to nasze. Mógłbym tutaj zrobić uruchom, nie ma żadnego problemu, zadziałałoby. Ale pokażę Wam, jak sobie coś takiego podpiąć pod guzik, gdyż jeżeli coś robimy nawet raz w miesiącu, no to postarajmy się, żeby ten arkusz działał w taki sposób, że dostajemy raport z danymi jakiś, wklejamy sobie tutaj wartości pod dane nasze nagłówki, czyli ten format jakby tabeli się nie zmienia. Doklejamy sobie na przykład nowe osoby w firmie, dostajemy raport z zewnątrz, wiemy, że te staże się zmieniają, tak? Czyli dostajemy ogólnie świeże dane z systemu, patrzymy, czy mamy wszystkich, dorzucamy sobie nowe osoby i taki raport mamy przygotowany do wypełnienia premią. I teraz tak, jeżeli klikniecie sobie tutaj prawym guzikiem na tej, na tym pasku jakby szybkiego dostępu, to pierwsza opcja jest coś takiego jak dostosuj pasek narzędzi szybki dostęp. To są właśnie nasze szybkie dostępy. Zapisz, cofnij, ponów i tu są moje dwa makra, które mam podpięte, takie, które bardzo często używam. Dorzucimy sobie trzeci guzik. Czyli jeżeli kliknę dostosuj pasek narzędzi, tutaj w wybierz polecenia z szukamy czegoś takiego jak makra, gdyż będziemy chcieli podpiąć na pasek szybkiego dostępu makro. Jeżeli wybiorę sobie makra, to one tutaj będą wszystkie wylistowane. Wszystkie makra, które macie obecnie albo w personalnym arkuszu, albo w tym obecnie otwartym pliku. To jest to nasze makro, które chciałbym sobie, aby się pojawiło tutaj obok. Jak widzicie po prawej to są te nasze wszystkie szybkie klawisze, że tak powiem. Zaznaczam sobie ustalanie premii i robię opcję dodaj. Nie podoba mi się jeszcze ta ikonka, czyli tutaj klikając modyfikuj mógłbym sobie coś tutaj wybrać innego. Jest to może bardziej coś związane z premią, czy mamy coś z jakimś pieniążkiem albo coś, pewnie nie. A może dajmy sobie taki kalkulator. W sumie kalkulujemy premię, tak? Ok. Jak widzicie, on się tutaj pojawił i w tym momencie mogę kliknąć sobie OK.
I mamy nasze makro. I teraz jest o tyle fajna sprawa, że praktycznie wklejacie sobie co miesiąc świeże dane, czyli ta księgowa załóżmy wkleja sobie co miesiąc świeże dane w te same kolumny i praktycznie klika sobie guzik. I to jest wszystko. Zobaczmy, czy to działa. Klikam sobie ustalanie premii. Zobaczcie, jak to momentalnie zostało zrobione. Dokonałem aktualizacji wartości premii dla pięćdziesięciu wierszy, czyli sczytał nam ostatni wiersz, odjął minus jeden zrobił, czyli odjął nagłówek. OK. I co my tutaj mamy teraz? Zróbmy sobie tutaj filtr. Zobaczcie, mamy te wszelkie różne procenty w zależności od tego, kto w jakim dziale pracuje i jaki ma staż. Mamy także bez premii właściciel, czyli to jest ta sytuacja, gdzie dział miał nazwę właściciel i ustaliliśmy, że właściciel nie dostanie premii. Mamy bez premii krótki staż i tu rzeczywiście, zobaczcie, mamy staże poniżej dwudziestu lat, czyli też zadziałało. No i co jest fajne, mamy premia do ustalenia. Czyli tutaj zadziałał nam ten else na końcu całkowity, czyli jeżeli znajdziesz linię, która się nie łapie pod żaden z tych powyższych warunków, napisz mi premia do ustalenia. I w tym momencie na dziale sprzedaży powyżej pięćdziesięciu lat ja nic tam nie ustawiałem. Tam były te trzy skomentowane linie i w tym momencie on mi dał do zrozumienia, no tutaj musisz się zgłosić do szefa i ustalić, jaką premię ma dostać ktoś w dziale sprzedaży, jeżeli ma powyżej pięćdziesięciu lat stażu. Bardzo fajna sprawa, bardzo szybko działa i rzeczywiście może wiele pomóc. Zauważcie, że tych warunków można tam naprawdę wprowadzić bardzo dużo i on to wszystko sprawdzi w mgnieniu oka. Machanie tego filtrami, kombinowanie, ryzyko błędu jest naprawdę wiele minusów, dla których nie powinniśmy tego robić, że tak powiem, ręcznie. Tyle na dzisiaj. Będziemy wracać do tego tematu, gdyż ten skrypt sobie będziemy zmieniać na kilka sposobów, ale zacznijmy od prostej sprawy. Dzięki wielkie, pozdrawiam, trzymajcie się.